Wpis manualny w tachografie Stoneridge na odpoczynek powyżej 45 godzin. Wkładamy kartę do tachografu. Ważne zapamiętać datę ostatniego wyjęcia. Zaraz ją ponownie zobaczymy. Tachograf się nas pyta, czy wpisać czynności, czy wpis manualny tak, czy nie. Zaznaczamy oczywiście, że tak. I mam informację, czy kontynuować dzień, ostatni dzień wyjęcia karty. Jest to godzina 14 dnia 29 grudnia 2016 roku. Nie ma znaczenia, co dalej wybierzemy w kolejnych krokach. Znaczenie ma to, żeby zapamiętać, że to jest godzina 14 29 grudnia. Wybieramy kontynuować dzień nie. Ostatnia praca również wybieramy nie. I rozpoczynamy pierwszy wpis manualny. Przeklikujemy po prostu cały czas OK, aż dojdziemy do pytania o wpis kraju. Przy wpisie kraju wybieramy, że nie chcemy tego kraju podać. W tym celu klikamy na X, żeby nam nie przerwało odpoczynku. Wybieramy wpisz kraj ponownie X przy kraju rozpoczęcia. I mamy najważniejsze pytanie, popraw wpisy. Jeżeli damy X, to tachograf zapisze nam aktualny wpis manualny zrobiony na 24 godziny. Natomiast my chcemy zrobić wpis manualny na okres powyżej 24 godzin, dlatego te wpisy poprawimy. Czyli przechodzimy na fajeczkę i poprawimy wpisy. Mamy datę i godzinę wyjęcia karty z tachografu, oczywiście w czasie UTC to zostawiamy. Przechodzimy teraz na datę i godzinę, do kiedy ma być zrobiony ten wpis. Już na roku można kliknąć strzałkę w górę i przestawi nam się na aktualną datę, czyli 15 lutego 2017. Natomiast jeszcze musimy przestawić godzinę, ponieważ jest teraz godzina 15:30, czyli według czasu UTC może to być 14, tak 29, tak jak tutaj pokazuję. U góry mamy wyświetlony również czas lokalny z kropką 15:29. Zatwierdzamy. W momencie, gdy kursorem ustawimy się na 01M, czyli na pierwszą czynność, możemy wyjść z pętli klikając X.
Wróciliśmy do pytania, czy poprawiać wpisy. Już nie poprawiamy, już je poprawiliśmy. Zatwierdzamy. Tachograf będzie gotowy do jazdy, natomiast trzeba jeszcze wykonać wpis kraju rozpoczęcia i zaraz wejdziemy do menu i przed ruszeniem w trasę wybierzemy wpis kraju rozpoczęcia Polska. Wchodzimy do menu, wybieramy menu miejsce rozpoczęcia, kraj Polska i już jest wpisane. Możemy ruszać w trasę. Dziękuję.